Siemano wszystkim, z tej strony Zoltrix, a to są wyniki konkursu na serwer. Kurwa, mi się język pierdzieli już, dobra. Powtórzmy. Siemano, z tej strony Zoltrix, a to są wyniki konkursu na 400 DM-ów na serwer Ravia do Metin 2. Konkurs zapowiadałem tydzień temu, w sobotę albo w niedzielę. Nie wiem, nie pamiętam, ale to nieważne. A więc strona, tajemnicza strona random.org. Dobra. Wiele osób mi pisało, żeby właśnie robić wyniki przez tą stronę, dlatego że ten konkurs może być oszukany. A więc dobra, posłuchałem się was i tak uczyniłem, że zrobię to przez random.org. Powiem wam, że pierwszy raz nagrywam takim czymś, czyli Camtasia Studio. To jest podobno dobry program do nagrywania takich właśnie stron, czy tam pulpitu. Dobra, no to dobra, bez obijania w bawełnę zaczynamy. Minimum 1, czyli od 1 do 409. Dlaczego do 409? 9, kurwa? Dlatego, że mam tyle subów. Dobra, no więc 3, 2, 1, 0 i 31. Dobra. A więc zaczynamy liczyć. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Adrian Smagoń, gratulacje dla Ciebie, wygrałeś 400 DM-ów na serwer ravia.eu. Dobra. Gratulacje jeszcze raz ode mnie. A więc tak. <clears throat> Ja będę kończył, bo nie chcę, żeby to przedłużać, ale jeszcze powiem wam parę słów. Więc nie poddawajcie się, wiele konkursów jeszcze przed wami czeka. I to chyba tyle. <laughs> Nie, chwila, może mi coś przyjdzie jeszcze do głowy. No, gratulacje dla Adriana. Jak widzicie, konkurs nie jest oszukany. Posłuchałem się was. No i przez random.org, żebym to, no, zrobił te wyniki. Do Adriana pogadam z nim na PW. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i ja się z wami żegnam. Cześć. Pamiętajcie, nie poddawajcie się. Dużo konkursów jeszcze będzie przed wami. Tak więc na razie, cześć.